Spało.
Czterdzieści dziewięć.
U mamy to zawsze dobrze.
I u taty.
U mamy i taty, ale mama nadaje.
A źle. Dwadzieścia dwa.
Tylko niech tata się wychyli zza tej gazety. O, dziękuję bardzo.
Czekaj, jak jestem przy tym.
Czekaj, nie przeszkadzaj. Gdzie dzwonisz?
Witkowska, dzień dobry. A to która dziewczynka chora? Aha. Pani Tamaro, pani chce w czwartek przyjść, tak? Rozumiem. A, pani, pani Tamaro, po prostu przyjdzie dzisiaj prawdopodobnie ten, wie pani, pan Andrzej.